Cześć. Oto szlak na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem. Pierwsze śniegi. Miedziane. Morskie oko. Za skałą czarny staw pod rysami. Piękne widoki, ładna pogoda. Tylko zwiedzać i podziwiać.
Oto ja. Trochę zmordowany, ale cały. Oto gdzieś pięćdziesiąt metrów wyżej. Tutaj w całej okazałości mięguszowiecki szczyt wielki. Pośredni. Nad nami czarny. A to kolejny płat śniegu, który muszę pokonać. O, tam idzie ścieżka dalej. Szlak na Mięguszowiecką przełęcz pod Chłopkiem. Totalna masakra. Jak na tą porę część roku, to tu jeszcze zalewa śnieg. To była normalnie masakra. To jest prawie że w pionie względem podłoża. Ale tak miało być i tak będzie. To jest już kolejny czwarty płat śniegu. Trzeciego nie sfilmowałem, ponieważ nie miałem na to czasu. Okej. A to ja. No, to jest ten śnieg, co przed chwilą szedłem. To jest wodospadzik. W kącie widać niżne rysy. Morskie oko. Ścieżka, którą szedłem od schroniska nad Morskim Okiem. No i do góry się pnę, do góry. Teraz szlak się zrobił troszeczkę łagodniejszy niż przedtem. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale widoki nie, nie do opisania, naprawdę bardzo ładne. Płaty śniegu. Ja. Idziemy. Idziemy dalej. Szlak jest tyle trudny, że nie ma ułatwień podczas łańcuchów. Jedynie są dwie klamerki podobno u góry. Dlatego jest to najtrudniejszy szlak w polskich Tatrach. Drugi co do trudności. Przypominam, najtrudniejsza jest Orla Perć, którą zdobyłem rok temu, w sierpniu. O, strumyczek płynie zwolno. Przepięknie.
Trzeba uważać na śliskie kamienie, bo się łatwo można poślizgnąć na nich. Niedawno turysta z rys podobno spadł. O kurde, ale ja teraz nie wiem jak to iść. Nie no, ślady jakieś są. Ale nie. A są rzeczywiście, to tędy. Znowu przez kolejny śnieg będziemy szli. U góry widoczni turyści. Trzej. Spróbuję do nich dołączyć. To już piąty płat śniegu. Bardzo niebezpieczny. Normalnie jakaś masakra. To, to niebezpieczne miejsce. Wam pokażę. Klamry. Będę przepaść. Ładnie wszystko wygląda. Tam rysy. Szlak na rysy wam pokażę. <clears throat> Ładnie to wszystko wygląda. Przepaść. To jest dobre pół kilometra wzwyż przepaści. No to mięguszowiecki szczyt wielki z Kazalnicy. Pośredni i czarny. Oto bo gdzie stoję i tu nagle ta przepaść. Normalnie to jest masakra, co tu jest. Rysy. Dziwne rysy. Jakieś urwane skalne. I to jest to coś.
A to ja na kazalnicy. A to szlak przełęczy nad pod Chłopkiem. Tak wygląda. Są przepaście. No i to już chyba jak na czerwiec dwa tysiące trzynasty szósty albo siódmy śnieg. Już niedaleko do szczytu. Mięguszowiecki Wielki. Ładnie się prezentuje. W oddali jakieś chmury, ale ja się nimi nie przejmuję. No i jak Pan Bóg pozwoli, relację dam, dam z samej góry. Tam jest przełęcz pod Chłopkiem. Tam zmierzamy. Ech, ale się strachu najadł, kurde. Pierdolę przez te śniegi. Morskie oko. Przełęcz pod Chłopkiem. Wielki chińczowy stop. Koprowy szczyt.
Próba Mięguszowieckiego pośredniego nieudana. Tu jest mięguszowiecki szczyt czarny. Przełęcz pod Chłopkiem. Hinczowy staw. I tutaj to coś. Nie mam na tyle jaj, żeby tam iść. Najbardziej się boję tego, że mnie ktoś złapie. Dostanę mandat.